No i dobra, dalszy ciąg zabawy <clears throat> z Harley'kiem. Dzisiaj chcę parę rzeczy zrobić, a jedną z najważniejszych rzeczy to jest wymiana geja, dlatego że ja sobie kopyta mam metr osiemdziesiąt z groszem, tam dwa czy trzy, i kopyta stawiam sobie tu z przodu i muszę wkładać pod tego geja i mnie to bardzo, bardzo mocno drażni. Dlatego mm, poprosiłem kolegę Jacka, jak zamawiał w, no tam wiecie gdzie, gdzie wszyscy zamawiają. Zamawiał graty, to żeby mi zamówił geja przedłużonego dwa i pół cala bodajże. I zobaczcie, jak on tu pięknie powinien mi wystawać poza. Tam jak będzie, to, to będzie tak ładnie wystawał i sobie po prostu tylko będę podnosił tak lekko nogę i naciskał. Taką mam przynajmniej nadzieję, że tak to mi ładnie tu wszystko zadziała. Dlatego muszę tu sobie teraz rozebrać parę rzeczy, żeby elegancko dotrzeć do niego. Tutaj osłonę pompki pewnie zdejmę i będę patrzył, jak tam dotrzeć. Nie wiem, czy nie będzie trzeba wydechu odkręcić, ale to się wszystko okaże w praniu. Więc przystępuję do działania. No powiem wam, że ktoś to nieźle wykombinował. Nie rozumiem, że to wszystko powinno być fajnie spasowane, ale odkręciłem tutaj śruby. Osłona ta nie pozwala zdjąć pierścienia, który dociska wydech. Żeby zdjąć ten pierścień musiałbym, znaczy żeby zdjąć tą osłonę, trzeba tu podkręcać tak śrubki, które ktoś bardzo inteligentnie tam powkręcał w taki sposób, żeby się naprawdę mordować z tym. Tu jest trzecia. I pewnie by wtedy zeszła osłona to i wydech może by rzeczywiście odszedł, ale nie mogę go odsunąć, bo z kolei jest kolizja ze stopką, znaczy z podestem. A podest z kolei przecież jest cały tutaj w całości dokręcony, czy nawet on jest chyba przykręcony, taką mam nadzieję. Tak, on jest przykręcony, ale tam za pompą na przykład jest przykręcony, o, tam jest jedna śruba, więc by trzeba było tu pompę całą odkręcać. No, wydumka niezła. Widzę, że to jest robota na parę dobrych godzin, więc spróbuję wymienić tego geja bez tej zabawy, tylko sobie tu odepchnę i tam mam, tam mam zawleczkę do, do zdjęcia.
I może mi się to jakoś uda zrobić w ten sposób, żeby się z tym nie pitolić. Zobaczymy. No, oczywiście też nie wziąłem pod uwagę tego, że przecież muszę zsunąć ten aktualny gej i wsunąć nowy, więc trzeba było zdjąć podest, który oczywiście już odkręciłem. Te śrubki <clears throat> są tak przykręcane, żeby ten podest też się ruszał troszeczkę góra-dół, więc mniemam, że będę musiał to później przykręcić na Loctite te śrubki, żeby się nie odkręciły, a jednocześnie, żeby był lekki luz, żeby można było tym podestem tutaj manewrować. Także zaraz zobaczymy. Jeszcze powiem Wam, że mam jedną <clears throat> zagadkę, ale to za, pewnie za chwilkę po ściągnięciu tego aktualnego się to wyjaśni, ponieważ nie wiem, jak bardzo będzie wychylony ten nowy, jak się okaże, że jak bardzo wysoko jest. No zaraz zdejmujemy i zobaczymy, dopasujemy ten. Później trzeba będzie tu napchać dość dużo smarowidła. No oczywiście można to też uzupełnić kalamitką i smarowniczką, ale przed założeniem na pewno napcham tam porządnie smaru do środka. No i oczywiście nie muszę <clears throat> Wam wyjaśniać, że tutaj praktycznie jest sucho, jak diabli, stary jakiś tam może resztki starego smaru były, yy, ale wygląda to masakrycznie, więc już nic tam nie było w środku. No i teraz to będzie sobie tak, no będzie wysoko z tego co widzę, bo tam jest. No dobra, no, ja to sobie umyję wszystko ładnie rozpuszczalnikiem, a później nawalę smaru i wcisnę elegancko, żeby mi to wszystko ładnie się dopasowało. Dobrze, że tutaj mam, ciekawe jak długo wytrzyma ta żółta osłonka kalamitki, no bo tutaj już jej nie było i każdy, kto pewnie napycha, to wie, jak szybko, jak szybko ta kuleczka tam, jak tylko złapie troszeczkę rdzy, no ja wiem, trzeba to cały czas smarować w razie czego ten, ten, tą końcówkę tej kalamitki, ale jak to wyschnie, to można już nie móc napchać smarowidła niestety. Może być z tym mały problem już później. Musimy oczyścić sobie. Bardzo fajnie to jest wymyślony, wymyślili ten element, żeby tak wrzucić i tutaj już się kleszczy nakręteczna śrubka w sześciokącie, elegancko to. Dobra, myję wszystko i zaczynam, smaruję i powoli sobie to będę składał.
No dobra, wstępnie założone. Troszkę wystaje tak dość, dość daleko na razie. No ale jak się podest założy, to pewnie będzie <clears throat> to pewnie będzie już ładnie. O, zobaczcie. Kurde, no dla mnie bomba. No dobra, po krótkiej walce <clears throat> udało mi się to założyć i zapiąć zawleczkę. Stara zawleczka popękała, musiałem od kumpla tutaj wydębić zawleczkę i ciuteńkę jest, była grubsza, więc chwilkę mi to zajęło. No ale powiem wam, że jest to świetnie zrobione. Więc teraz, o, teraz to jest tak, jak tego właśnie chciałem. Więc teraz z powrotem tutaj wydeszek wepchnę i przykręcam podeścik. Cudnie pracuje. No i zobaczcie. I tak to wychodzi. Tak to wychodzi. Uważam, że jest kurna zarąbiście to zrobiony. Noga na całym podeście. Wygodnie. No tylko czubki kowbojków będą tu rysowały, albo kopyto będzie musiało być jeszcze dalej przesunięte. No. No dobrze. To gej y, nożny zrobiony. Tu wszystko poskręcane, pozakładane, wydechy poprzykręcane. Były dość luźne te śrubki od wydechów, ale już tak podciągnąłem mocniej. Wiem, że muszę je kontrolować raz na jakiś czas, jak zresztą wiele innych śrubek. Zapewne. No dobra. Teraz zabieram się za następną rzecz, czyli mm, ładowanie telefonu trzeba zrobić.